Tak wygląda po złożeniu. Albo pierwszy element wysunięty, czy półtora elementa, kto woli. W każdym razie ręką nie dostanę, będzie gdzieś z 2,5 metra do 3. Pierwszy element. I kolejne elementy. Są w środku. Stojak zrobiony tak, żeby kołem samochodu najechać, żeby koło było w środku, tak jak te wiaderka. Odległości należy dobrać indywidualnie. Marsz jest wykręcony, czy rura jest wykręcona 5 szóstych, mufa jest spawana na dole, jest wkręcona rura 5 szóstych do mufy 5 szóstych.